Dzień dobry, witam Cię w bardzo krótkiej lekcji. Pokażę Ci bardzo fajną sztuczkę w Canvie. Ja jestem już zalogowany, właśnie tworzę zdjęcie w tle dla naszej nowej grupy Canva bez tajemnic. Będzie to taka grupa tylko dla członków naszego kursu Canva bez tajemnic i właśnie to jest już taki szablon, który będzie. Tutaj, słuchaj, na tym właśnie wolnym polu chciałbym dodać swoje zdjęcie i stworzyć koło niego taką białą aurę. Fajnie to będzie wyglądać i właśnie chciałbym pokazać Ci, jak to zrobić. Ja już mam takie swoje zdjęcie gotowe, to jest takie zdjęcie moje zrobione bez tła. Chciałbym właśnie mieć tutaj swoje zdjęcie, ale do tego zrobić właśnie tutaj taką fajną białą poświatę naokoło mojej sylwetki. Jak to zrobić? Zobacz. Na początek potrzebujemy stworzyć kopię tego obrazka, czyli tutaj klikamy w prawym górnym rogu przycisk powiel i zobacz, mamy już dwa takie same obrazki. Zaznaczamy ten pod spodem i teraz, słuchaj, tu się dzieje magia. Przechodzimy do zakładki efekty i tu mamy taką opcję Duotone. Możemy tutaj wyświetlić sobie wszystkie te efekty i słuchaj, nie ma znaczenia, jaki kolorek sobie tutaj wybierzesz, kliknij dowolny z nich. Zdjęcie zmieni się na odpowiedni kolor, ale my mamy tutaj taką ikonkę jeszcze suwaków. Zobacz, gdy klikniemy to mamy możliwość zmiany tutaj dostosowania kolorów. I ja oba z tych kolorów ustawiam sobie na biały. Co się stało? Zobacz, mamy identyczne zdjęcie stworzone jeden do jednego, tylko że jest po prostu całe białe, nie? Gdy sobie nasuniemy ten obiekt, no to one tak naprawdę się pokrywają. Ale my chcemy zrobić, żeby była taka fajna ramka naokoło. Czyli teraz zaznaczamy sobie to zdjęcie pod spodem, właśnie to białe, i delikatnie je rozciągamy. Zobacz, co się teraz stało. Jest ono troszkę większe i wystarczy, że idealnie sobie tu dopasuję tak, jak potrzebuję. Już Ci powiem, o co chodzi. Najpierw sobie ustawię to zdjęcie, bo tak bym potrzebował. Teraz złapię tego mojego cienia białego i sobie tak nasunę tak, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Co tu się teraz stało? Zobacz. Ten biały cień najeżdża mi tutaj na ten mój czarny prostokącik. Mogę ten cień, jak go zaznaczę, przenieść do tyłu o jedną warstwę i zobacz, już tu nie jest widoczny. No i jak widzisz, to jest kwestia zabawy. Możesz tutaj poprzesuwać, porozciągać sobie, żeby to idealnie tutaj z każdej strony było fajnie, ale też, jeżeli zaznaczysz sobie ten biały cień, to jest tutaj też taka opcja dostosuj. Zobacz, klikam tutaj dostosuj i tu jest opcja rozmycia. I zobacz, jak to super wygląda. Możemy sobie mniej rozmyć, więcej rozmyć, zostawiam to Tobie. Mi na przykład takie coś by fajnie tutaj odpowiadało i zobacz, jak to świetnie wygląda. Moja sylwetka z taką białą aurą. Jedyne, czego tu brakuje, to dodać tekst. Napiszemy instruktor, ja jestem instruktorem tego kursu i zobacz, umieszczamy tutaj tekst i oto mamy gotowe gotową grafikę na zdjęcie w tle dla naszej grupy Canva bez tajemnic. Bardzo fajna opcja, mam nadzieję, że Ci się przyda. Zachęcam, pobaw się, popróbuj, super sprawa. A jeżeli jeszcze nie jesteś na naszym kursie, to pod tym nagraniem znajdziesz linka kurs Canva bez tajemnic, wprowadzający właśnie w świat Canvy. Zapraszam Cię bardzo gorąco. Wszystkiego dobrego, cześć.